Witajcie widzowie, czas na cotygodniowego rajdowego vloga, a w tym tygodniu jest o czym mówić, w przeciwieństwie do zeszłego tygodnia, kiedy to informacja o odwołaniu rajdu Finlandii dość mocno pozbawiła mnie sił i nie miałem specjalnie ochoty nagrywać tego poprzedniego vloga. Tym razem zacznijmy od wiadomości, które płyną od promotora WRC, od Oliwiera Cieśli, który to po pierwsze stwierdził, że głównym zadaniem następcy jego na tym stanowisku będzie wejście na dwa największe rynki, na których WRC jest w tym momencie nieobecne, do Stanów Zjednoczonych i do Chin. Chiny relatywnie niedawno miały być częścią WRC. W 2016 roku runda tam została odwołana, ponieważ po katastrofalnych powodziach po prostu zmyło drogi, na których rajd był planowany. Stany Zjednoczone z kolei gościły rundę WRC ostatni raz na samym początku lat 90. i od tamtej pory w zasadzie nie było większego zaangażowania w kierunku tamtego rynku. Trzymam kciuki za to, żeby ten jeden i drugi rynek przyjęły nasz ukochany sport, bo im więcej ciekawych miejsc na mapie świata, tym rywalizacja jest ciekawsza i na pewno bardziej warta oglądania. Druga rzecz, o której wspomniał Cieśla, to możliwość i chęć rozszerzenia tegorocznego kalendarza o rajdy, które nie są jego częścią, które nie były też częścią WRC w poprzednich latach, a konkretniej o rundy na przykład z ERC. I tutaj wymienia się m.in. rajd Ipru, rajd Barum, rajd Cypru jako potencjalnych kandydatów do tego, aby znaleźć się jeszcze w tegorocznym kalendarzu. Dużo mówi się też o tym, aby do kalendarza włączyć Rally Dirtfish, estoński rajd, który miał być rozgrzewką przed rajdem Finlandii, a teraz w momencie odwołania tego fińskiego klasyka przejął jego termin i zaplanowany jest na początek sierpnia. Tego typu zmiany w kalendarzu są istotne i na pewno pożądane, zwłaszcza w kontekście tego, że w tym tygodniu dowiedzieliśmy się o odwołaniu kolejnej rundy zaplanowanej na ten rok. Nie odbędzie się rajd walijski Wielkiej Brytanii, co myślę po raz kolejny zbliża ten rajd do tego, aby porzucić walijskie szutry i przenieść się gdzieś dalej na północ, o czym już nieraz wspominali organizatorzy. Ale mówiłem, że dzisiaj będzie bardziej pozytywnie, zatem jedziemy dalej. Rally Legend San Marino, święto pasjonatów zabytkowych rajdówek, potwierdziło swój termin. Odbędzie się w dniach 8-11 października, oczywiście w księstwie San Marino. Przepiękny, cudowny rajd z wspaniałymi, bardzo krętymi górskimi asfaltami, który odbywa się w taki typowo włoski, imprezowy sposób. Najpierw mamy późnowieczorny start, nocne odcinki specjalne w piątek, popołudniowe odcinki w sobotę, no bo przecież trzeba się po nocy wyspać, i niedzielne odcinki, które w zasadzie skupiają się na jednym małym odcinku w takiej industrialnej części San Marino, na odcinku The Legend, gdzie możemy oglądać zawodników niemal non-stop od wczesnych godzin porannych, czyli jak na San Marino Rally Legend około 9, do późno popołudniowych, gdzieś do 16. Wszyscy jeżdżą w kółko, kręcą bączki. Fantastyczna impreza. Jeżeli zastanawiacie się nad tym, na jaki rajd klasycznych rajdówek pojechać, polecam San Marino z całego serca. Hyundai Motorsport z kolei zapowiedział bardzo szeroko zakrojony plan testów przed powrotem na rajdowe trasy WRC.
I tak w Rally Roma di Capitale pojadą aż 4 Hyundai, w tym 2 samochody WRC i 2 samochody R5. Pojadą w nich m.in. Pierre-Louis Loubet, Dani Sordo, no i Craig Breen, którego program rajdowy zakładał start w Finlandii i 20 WRC. Poza tym, co nie dziwi, również Hyundaiem WRC pojedzie Ott Tanak w swoim domowym rajdzie Dirtfish, który, jak wcześniej wspomniałem, może się okazać również obowiązkową pozycją dla pozostałych kierowców WRC, co myślę również byłoby całkiem fajnym rozwiązaniem. W minionym tygodniu nie dał o sobie zapomnieć również Jari Matti Latvala, który zapowiedział, że jeżeli nie uda mu się zdobyć miejsca w zespole fabrycznym na sezon 2021, rozważy starty w historycznych mistrzostwach Europy. Jari ma również sporo doświadczenia w tej dziedzinie, bowiem startował już zarówno Audi Quattro, kiedy jeszcze jeździł w Volkswagenie, jak i w ostatnich latach Toyotą Celiką grupy A. Jari również wyraźnie zaznacza, że właśnie Toyota jest tym samochodem, z którym się bardzo zaprzyjaźnił i chętnie wypróbowałby go w kolejnych licznych startach w ramach historycznego czempionatu. Zamykając już temat WRC, chcę jeszcze wspomnieć o malowaniu, które zostało pokazane w zeszłym tygodniu, malowaniu zespołu Hyundai Motorsport New Zealand. Samochodem w takich grafitowo-zielonych barwach miał startować Kiwi, czyli Hayden Paddon. Miał on w tym roku zaplanowane 4 rundy, m.in. swój domowy rajd, który jak wiemy został niestety odwołany. I ponieważ w tym roku nie dojdzie do skutku ten ograniczony program Haydena Paddona, postanowił on podzielić się z fanami projektem malowania swojego Hyundai'a. Musicie przyznać, że samochód wygląda naprawdę efektownie. Na koniec jeszcze jedna informacja, która myślę może Was zainteresować, mianowicie zmienił się termin planowanego rajdu Wysp Kanaryjskich. Rajd miał się odbyć w pierwszy weekend grudnia. W wyniku przetasowań wynikających oczywiście z pandemii w hiszpańskich rajdowych mistrzostwach Federacja Automobilowa Hiszpańska zwróciła się do Eurosports Events, do promotora ERC, o zmianę terminu rajd Wysp Kanaryjskich na termin o tydzień wcześniejszy i tak promotor ERC przychylił się do tego, a zatem rajd Wysp Kanaryjskich najprawdopodobniej odbędzie się w ostatni weekend listopada. Na sam koniec zostawiam wiadomość, którą przeczytałem dosłownie przed chwileczką, tuż zanim załączyłem to nagrywanie, a mianowicie pojawiła się plotka, że Toyota zrezygnowała z dalszego rozwijania Yarisa GR na sezon 2021, czyli na ostatni sezon przed hybrydami. Ma to związek z tym, że Toyota nie dostała odstępstwa na testy tego samochodu, kiedy to przez 2 miesiące był zakaz jakichkolwiek testów dla zespołów fabrycznych, a Toyota jako jedyna z trzech producentów obecnych w WRC szykowała zupełnie nowy model na ten ostatni sezon starej formuły WRC. A zatem prawdopodobnie w roku 2021 po raz kolejny zobaczymy tego samego Yarisa WRC, którego znamy z ostatnich kilku lat. I to już wszystko, co przygotowałem dla Was w dzisiejszym vlogu. Jeżeli chcecie wiedzieć, czym na bieżąco się poruszam, zachęcam Was do tego, żeby śledzić mój Instagram. Nie zapomnijcie również zostawić kciuka w górę, jeśli dzisiejsze WRC News się Wam podobało. I zachęcam Was także do subskrybowania mojego kanału, żeby nie przegapić kolejnego testu na motopasjach. Do zobaczenia.